Z kim reprezentacja Polski zagra w barażach o Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego? Jak może wyglądać droga biało-czerwonych do Meksyku, Kanady, a także U S A? I co mówi formuła eliminacji w kontekście wyników biało-czerwonych i przede wszystkim tego arcyważnego remisu z reprezentacją Holandii? Cześć, dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce i dziś powiemy sobie troszkę o tym, co wydarzy się jutro o dwudziestej czterdzieści pięć w Chorzowie, a więc o tym spotkaniu Polska-Finlandia. Natomiast przede wszystkim nie skoncentrujemy się tylko na tym spotkaniu z reprezentacją Finlandii i tej walce o lokatę drugą w naszej grupie eliminacyjnej, ale spojrzymy sobie na całą sprawę szeroko i kompleksowo, a więc pomówimy o całej formule eliminacji, jakie mamy szanse, jak wyglądają gdzieś, powiedziałem, wstępne prognozy, a także symulacja naszej grupy, a więc co oznacza cenny punkcik wyrwany z reprezentacją Holandii. O samym spotkaniu w Rotterdamie mówiłem trochę w osobnym materiale, do którego serdecznie odsyłam, natomiast dziś skupimy się na wątkach kluczowych, a więc na takim spojrzeniu całościowym, a więc ile może ważyć ewentualne zwycięstwo albo konieczne zwycięstwo z reprezentacją Finlandii. Zanim jednak wejdziemy w te klimaty reprezentacyjne, e, prośba do Was na samym początku o zostawienie łapki w górze pod filmem, subskrypcji kanału, plus też zachęcam serdecznie do ofert wsparcia mojej twórczości, a więc platforma Tipply, Patronite czy też wirtualne postawienie kawki, ponieważ podejrzewam, że dla sporej części z Was ten materiał właśnie tak gdzieś siedzi tutaj, pasuje do porannej kawki. Teraz jednak zacznijmy i spójrzmy sobie najpierw na naszą grupę eliminacyjną, a więc jak wygląda sytuacja biało-czerwonych. My, podobnie jak Holandia i też podobnie jak Finlandia, zgromadziliśmy siedem punktów. Różnica tylko jest taka, że Holandia dotąd rozegrała trzy spotkania, ponieważ zespół trenera Ronalda Koemana był zamieszany w mecz Ligi Narodów, stąd też rozpoczął dopiero eliminację w czerwcu i ma trzy rozegrane spotkania. Natomiast całościowo prezentuje się to następująco. My jesteśmy tuż za plecami Holendrów i przed Finami i jeżeli chodzi o te punkty prognozowane, do czego zaraz przejdziemy, możemy uzbierać mniej więcej czternaście szesnaście punktów. Oczywiście tutaj dodajemy sobie punkty za wygraną z Finlandią, Litwą czy też Maltą, mając jednak w głowie tę konfrontację z reprezentacją Holandii w meczu domowym. Do tego też mamy Litwę czy Maltę, które się praktycznie nie liczą, jeżeli chodzi o tę grę o awans. To w zasadzie jest praktycznie niemożliwe, żeby Litwini czy też reprezentacja Malty w ogóle w jakichkolwiek parametrach myślała o awansie na Mistrzostwa Świata. Natomiast my analizujemy naszą sytuację. Tutaj naprawdę robi się ciekawie, ponieważ ten mecz z reprezentacją Finlandii urasta do miana meczu bardzo ważnego. To jest takie spotkanie, jak to się mówi, za sześć punktów, a więc zwycięstwo przedłuży i w zasadzie zapewni nam praktycznie w gdzieś te baraże, a więc lokatę drugą. Natomiast ewentualny remis czy ewentualna porażka, odpukać niemalowane, absolutnie nam pokrzyżuje plan i maksymalnie utrudni życie w kontekście walki o mundial dwa tysiące dwudziestego szóstego. Tutaj jednak tylko warto dodać, że eliminacje Mistrzostw Świata w odróżnieniu chociażby od eliminacji Mistrzostw Europy różnią się tym, że liczy się przy oczywiście równej liczbie punktów bilans bramek. Nie chodzi tutaj w ogóle o bilans meczów bezpośrednich, a więc tak naprawdę czy my wygramy z Finlandią trzy zero, cztery zero, no to jest jednak gdzieś powiedziałem bardzo ważne w kontekście takim, że przegraliśmy z tym rywalem na wyjeździe jeden dwa. Natomiast całościowo patrzymy na bilans bramek, czyli liczy się strzelanie jak największej liczby bramek wszystkim rywalom. To jest jakby bardzo ważne i to różni też eliminację do mundialu od eliminacji chociażby do Mistrzostw Europy. No i właśnie w tej materii, jeżeli chodzi o liczbę bramek, my jakoś nie brylujemy szczególnie, gdyż wygraliśmy skromnie swoje mecze domowe z najsłabszymi ekipami, bo to jest wygrana z Litwą czy też Maltą jeden, a także dwa do zera, gdzie na przykład Holandia mega nam uciekła, która potrafiła wygrać z reprezentacją Malty osiem zero i ten bilans łączny, biorąc pod uwagę reprezentację trenera Koemana, wynosi jedenaście jeden. Stąd też taka różnica, jeśli chodzi o Holandię czy też reprezentację Polski. Natomiast jeżeli chodzi gdzieś o nasze możliwe scenariusze, czyli co się może wydarzyć już jutro w Chorzowie, to też warto się jakby na tym pochylić, ponieważ tak jak powiedziałem wcześniej, mecz będzie arcyważny i gdzieś odpowie nam na szereg pytań dotyczących całą naszą ścieżkę w walce o mundial dwa tysiące dwudziesty szósty. Tutaj, jeżeli chodzi o tę symulację, skorzystałem z popularnego symulatora, a więc jak w tej chwili widzicie, link oczywiście znajdziecie na dole pod tym materiałem. Natomiast tutaj mówimy o meczach tych najbliższych reprezentacji Polski, a także reprezentacji, która mierzy się przed nami, Litwa, Holandia. To też jest fajne, że będziemy już mądrzejsi przed samym meczem, gdyż będziemy wiedzieć, jak wysoko wygrała Holandia w tym meczu na Litwie, gdyż najprawdopodobniej to właśnie zespół trenera Koemana wygra to spotkanie. Natomiast jeżeli chodzi o wyniki, takie powiedziałem sugerowane i bardzo możliwe, to już je uzupełniłem, czyli to jest zwycięstwo Holandii, zwycięstwo Polski i tutaj zaktualizowana tabelka mówi nam, że mamy dziesięć punktów, tyle samo co reprezentacja Holandii, mając jednocześnie trzy oczka więcej od reprezentacji Finlandii. Natomiast teraz patrzymy na mecze październikowe i to jest szalenie istotne, gdyż Finlandia podejmuje Litwę, z kolei Malta gra u siebie z reprezentacją Holandii, co oczywiście oznacza zwycięstwo Holendrów. No nie wiem, co by się musiało wydarzyć, żeby Holandia tego meczu nie wygrała. Natomiast Finom możemy dopisać trzy punkty, gdyż oni będą absolutnym faworytem w tej rywalizacji z Litwą. Do tego też kolejny termin meczów październikowych to jest spotkanie Holandii z Finlandią i mecz Litwy z Polską. To oczywiście wygrać musimy, co też tutaj dopisałem, biorąc pod uwagę, że to jest jak najbardziej realny scenariusz. No i też oczywiście Holandia wygra z Finlandią, gdyż to też najprawdopodobniej się wydarzy. Tutaj Finom uciekamy znów na trzy punkty, cały czas jest ta różnica, natomiast tracimy tym samym trzy punkty do reprezentacji Holandii. No i gdzieś ten mecz w listopadzie Polska-Holandia będzie dla nas piekielnie istotny. Natomiast co też mega ważne, to spotkanie Polska-Holandia może być takim meczem w walce o lokatę pierwszą, a więc gdzieś w walce o awans bezpośredni, co generalnie jest mało realne, gdyż tutaj musimy popatrzeć znów na bilans bramek, gdyż nawet jeżeli wygramy z Holandią, co jest mało realne, ale załóżmy, że to się uda, to i tak patrzymy tutaj przede wszystkim na bilans bramek i na rozmiar ewentualnych zwycięstw Polski w meczu wyjazdowym z Litwą, czy też meczu wyjazdowym z Maltą. Tym spotkaniem oczywiście puentujemy nasze eliminacje.
To też gdzieś oznacza, że tutaj wracamy do tego, co się wydarzyło w czerwcu i mówię o spotkaniu w Helsinkach pomiędzy Finlandią a Polską, a więc to spotkanie, ta porażka, która zakończyła też tę kadencję Michała Probierza, no jednak gdzieś przekreśla te nasze szanse, tak patrząc procentowo, na zwycięstwo w naszej grupie, gdyż tą porażką praktycznie przekreśliliśmy sobie w, w szansę na lokatę pierwszą, nawet w założeniu, że wygramy z reprezentacją Holandii u siebie, co generalnie jest mało realne. Natomiast jeżeli chodzi o kolejne scenariusze, jak w tej chwili zresztą widzicie, puenta tych naszych eliminacji, a więc gdzieś tak kolejna czwarta opcja i tutaj mówimy o tym najbardziej możliwym scenariuszu, czyli Polska przegrywa z Holandią, zrównujemy się punktami z Finlandią, natomiast tutaj, tak powiedziałem, nie ma paniki, gdyż Finowie meczem z Maltą kończą eliminację, my oczywiście mamy jedno spotkanie więcej w perspektywie rywalizacji wyjazdową z Maltą, którą po prostu musimy wygrać. Natomiast okazuje się też na samym końcu, że jeżeli wygramy z reprezentacją Holandii, jak w tej chwili zresztą widzicie, to i tak wracamy do podstaw i do tego, co mówiłem wcześniej, a więc tutaj kluczowy jest bilans bramek, gdzie my generalnie lepiej nie wyglądamy, biorąc pod uwagę chociażby na ten wysoki triumf reprezentacji trenera Koemana z Maltą, czy też potencjalne kolejne wysokie wygrane, bo to jest w zasadzie oczywiste i normalne, że Holendrzy będą wygrywać i to wygrywać wysoko z przytupem, zwłaszcza zmotywowani i wkurzeni po tym, co wydarzyło się w meczu z Polską w Rotterdamie. Warto też zadać sobie takie pytanie, co by się wydarzyło, gdybyśmy jutro z Holandią nie wygrali, nie zremisowali, a przegrali, bo oczywiście każdy scenariusz trzeba rozpatrywać, nawet te najczarniejsze. A więc wracamy znów do symulatora i patrzymy sobie na najbardziej realne scenariusze i wyniki, biorąc pod uwagę też tę porażkę w Chorzowie z Finlandią. Tutaj oczywiście Finowie nas wyprzedzają, mając trzy punkty więcej od Polski, przy założeniu oczywiście, że my wygrywamy zarówno z reprezentacją Litwy na wyjeździe, czy też pokonujemy na wyjeździe Maltę, natomiast przegrywamy u siebie z Holandią. To oznacza, że mamy trzy punkty mniej od Finów i możemy oczywiście pomarzyć o mundialu dwa tysiące dwudziestym szóstym, gdyż formuła eliminacji na Mistrzostwa Świata też dla nas nie jest specjalnie korzystna. Mówię o tym powiększeniu liczby drużyn, jeżeli chodzi o cały turniej, gdyż Europa otrzymuje tylko trzy bilety więcej, a więc patrząc tak całościowo, no wcale nie wygrywamy tutaj nie wiadomo czego, biorąc pod uwagę na poszerzenie jednak liczby uczestników w kontekście samej UEFA, która otrzymuje tylko trzy miejsca więcej na imprezie. Natomiast jeżeli chodzi w ogóle o cały ten turniej Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego, to tak to wygląda w liczbach. Wypisałem sobie też uczestników, uczestników, które, których już znamy, bo tak już gdzieś to wygląda, że w cyklu eliminacji, plus oczywiście mając w głowie gospodarzy, znamy aż szesnastu uczestników. Jak w tej chwili zresztą widzicie, tak to się prezentuje, a więc przede wszystkim łączna liczba uczestników, które biorą udział w imprezie, to jest oczywiście czterdzieści osiem krajów, w tym trzech gospodarzy, a więc Meksyk, Kanada i U S A. Do tego też mamy rozbitych konkretnie uczestników na federację, a więc osiem biletów otrzymuje Azja, dziewięć Afryka, sześć Ameryka Północna, w tym trzech gospodarzy, sześć Ameryka Południowa, Oceania jeden, Europa szesnaście, plus też mamy dwie ekipy, które awansują po barażach interkontynentalnych. No i na koniec też reprezentacje, które są pewne awansu, to są oczywiście gospodarze, Kanada, Meksyk, Stany, do tego też Argentyna, Brazylia, Kolumbia, Urugwaj, Japonia, Iran, Korea Południowa, Australia, Ekwador, Paragwaj, Uzbekistan, Jordania i Nowa Zelandia. Generalnie pełną listę uczestników oczywiście poznamy już niemalże w listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Do tego też oczywiście dojdą mecze marcowe, a więc spotkania barażowe, gdzie wyłonią się zespoły z Federacji między innymi Europejskiej, które zajmą na samym końcu lokatę drugą w swoich grupach. Do tego też trzeba pamiętać o tym, że będą w barażach się liczyły zespoły, które zajmą w lokatę niższe od miejsc dwa, natomiast które mają wysoki współczynnik, jeżeli chodzi o Ligę Narodów. To jest gdzieś ta powtórka z rozrywki, którą my pamiętamy po eliminacjach do Euro dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy za kadencji Fernando Santosa, a także Michała Probierza totalnie się skompromitowaliśmy, natomiast awansowaliśmy do baraży z uwagi na ścieżkę Ligi Narodów. Teraz oczywiście tego nie ma, ponieważ jak doskonale pamiętamy, za kadencji Probierza my z Ligi Narodów spadliśmy, a więc dla nas jedyną jakby drogą są eliminacje Mistrzostw Świata i wszystko się znów sprowadza do tego spotkania z reprezentacją Finlandii. Natomiast też warto zadać sobie pytanie, z kim my zagramy ewentualnie w barażach, bo to jest taki dla nas najbardziej prawdopodobny scenariusz. Tutaj zobaczyłem sobie, jak to wygląda aktualnie, jeżeli chodzi o grupy i kto ma drugie miejsce, kto ma miejsce trzecie i kto może być naszym realnym przeciwnikiem, jeżeli chodzi o te play-offy. Natomiast zanim przejdziemy sobie do faktów i pomówimy sobie o reprezentacjach, warto tylko dodać, że w barażach weźmie udział szesnaście reprezentacji, a więc dwanaście zespołów, które zajmą drugie miejsce z wszystkich grup, jest ich łącznie dwanaście, do tego też cztery kraje z najlepszym współczynnikiem, jeżeli chodzi o Ligę Narodów. Do tego też są półfinały, a także finały, a więc łącznie z szesnastki zostają tylko cztery ekipy, które awansują na mundial. Co więcej też bardzo ważny jest tutaj współczynnik rankingu FIFA, ponieważ to gdzieś jest współczynnik determinujący to, czy gra się półfinał u siebie, czy też na wyjeździe. No generalnie zespoły z lepszym współczynnikiem grają półfinały u siebie, natomiast jeżeli chodzi o gospodarza meczu finałowego, wówczas odbywa się losowanie. A więc garść, powiedziałbym, zasad i statystyk już znacie, więc teraz patrzymy na zespoły, które ewentualnie możemy trafić i z którymi możemy się zmierzyć w tych potencjalnych barażach. A więc przede wszystkim to są takie reprezentacje, też sobie to wypisałem po kolei, żeby tutaj być w tym wszystkim precyzyjnym. A więc to jest chociażby Irlandia, Słowacja czy też Niemcy. Tutaj też warto dodać, że nawet jeżeli Niemcy, które przegrały dosyć sensacyjnie ze Słowacją, znajdą się poza miejscami jeden czy dwa, to też mogą grać w barażach, gdyż wygrały swoją Ligę Narodów. Do tego też w kolejnej grupie jest Szwecja albo Słowenia, z kolejnych rywali to jest Szkocja, Dania, Islandia, Ukraina, to może być też Turcja, Węgry, Irlandia, Austria, Rumunia, Izrael, czy też reprezentacja Włoch, Macedonia Północna, Belgia, Albania, Serbia, Chorwacja, czy też Czarnogóra. To oczywiście mówimy o zespołach, które na teraz znajdują się na lokatach drugich czy też trzecich, które no, mają wysokie szanse, by zagrać w barażach.
Więc no tak na papierze na teraz, na kilka tygodni przed tymi końcówkami, jeżeli chodzi o fazę grupową, no możemy sobie powiedzieć, że może być generalnie trudno, bo jeżeli na przykład wylosujemy Niemców, czy też reprezentację Włoch, no to generalnie będziemy skazani na pożarcie. Natomiast wiadomo jak jest, w piłce nie ma słabych drużyn, po drugie też, no ja muszę powiedzieć, że wierzę gdzieś w ten projekt trenera Jana Urbana, jestem zbudowany na bazie tego spotkania w Rotterdamie, jednocześnie jednak jestem głodny i czekam na to, co wydarzy się w Chorzowie, gdyż wydaje mi się paradoksalnie, że ten mecz z Finlandią może być dla nas po pierwsze większym wyzwaniem, a po drugie też weryfikacją pomysłu trenera Urbana, ponieważ podejrzewam, że to my będziemy raczej piłkę mieć dłużej niż reprezentacja Finlandii i to my będziemy musieli konstruować i to my będziemy zepchnięci do takiego ataku pozycyjnego. Doskonale wiemy, zbudowani dziś doświadczeniem na bazie poprzednich selekcjonerów, że taka piłka niekoniecznie nam leży. My się czujemy w ataku szybkim, w grze z kontry, co zaprezentowaliśmy znakomicie w rywalizacji z Holandią. Dajcie znać, moi drodzy, jakie są dla Was najbardziej realne scenariusze, czy wierzycie, czy chcecie tych baraży i ewentualnie kogo chcecie trafić, jaki tutaj rywali dla Polski byście chcieli, ponieważ wydaje mi się, że możemy być optymistami po tym pierwszym spotkaniu, natomiast wiadomo, że na całość trzeba patrzeć kompleksowo, więc mówię tutaj o tych najbliższych meczach, czyli to jest Finlandia dom, potem Litwa wyjazd, Holandia dom i wyjazd Malta. I na bazie tych najbliższych spotkań eliminacyjnych plus na bazie tego spotkania towarzyskiego z Nową Zelandią będziemy gdzieś znać odpowiedź na szereg pytań dotyczących reprezentacji Polski, no i też będziemy, powiedziałbym, pewni co do tego, jak wypadniemy w barażach, gdyż no ostatnio te baraże rzeczywiście są taką naszą zmorą i nas prześladują, jeśli chodzi o właśnie takie spotkania w play-off przed dużymi turniejami. To nam się udało w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przed Mundialem w Katarze. Udało nam się to też podczas tych baraży w dwa tysiące dwudziestym czwartym przed Euro w Niemczech i więc wydaje mi się, że możemy być też tutaj pozytywni, biorąc pod uwagę tę naszą statystykę i dobrą pasę, jeżeli chodzi o mecze barażowe. Tyle jeżeli chodzi dziś, a więc tematy reprezentacyjne. Ja oczywiście nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Odsyłam do innych formatów. Wielkie dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.